Cześć, tutaj ja, Mamba. Dzi <laughs> oj, w dzisiejszym dniu zagramy w Hero Zero, Hero Zero, zależy jak kto chce mówić. Zagramy w tą grę, nie w inną, bo po prostu, po prostu mys myszka mi nie działa, no i lipa, touchpadem trzeba grać. Sobie mm, tam y, pięćdziesiąt dni temu założyłem konto, tam dziennie pogrywałem tak godzinkę i mam już dziewięćdziesiąty czwarty level towarzysza Alfreda i Marleya. Marley ma tam szósty, szósty le-, yy, <laughs> właśnie walnąłem się taki facepalm. Yy, szósty level wbił. No to był, to był ten dwa, tego w misji zdobyłem. W misji się rzadko da zdobyć. No, to jest moje konto. Ups, poczekajcie. Już jestem, bo mi Hero Zero się czasami buguje. Już święta idą, już idą. Nie, zostało sześć dni, jak to nagrywam. Cud. <coughs> Zostało sześć dni. Już wczoraj byłem kupić choinkę. Nie wiem jak u was. Kupiłem sobie pierwszy raz w życiu sztuczną. Sztuczna jest fajna, bo, bo jak ja ją niosłem, niosłem ze sklepu, no igły jak ja ją niosłem ze sklepu, a taka normalna to, po, to już była prawie łysa. No i taka postoi z miesiąc, a tamta mi wytrzymywała dwa tygodnie. Super udekorowaną, piękną. No i prezenty będą za sześć dni wieczorem. Jej. <coughs> No dobra, to jest Hero Zero, gram na P L pierwszym. Jak mogliście zauważyć, yy, yy, gram na, na yy, świecie pierwszym pod nickiem Bondi sześć sześć sześć. <laughs> Ach, bo tam kiedyś miałem Bondi, ale usunąłem. Nie no, nie usunąłem, tylko stare konto, hasło się zapomniało. No dobrze, to jest y, już Gumball City, to jest size, nie pokazuję jej, bo nie ma co, sobie sami zobaczcie. No mi Hero Zero się buguje. No ale na, na kompie mi działają gry, na przykład Prototype albo Borderlands, ale gra przeglądarkowa nie. Jak tutaj możecie zauważyć, jest taki typek, który był w takim filmie. Jak ktoś zna, to po... I taka podpowiedź, nazywał się Alan.
No i to Gamble City to jest takie Las Vegas. To już wam dużo podpowiedziałem. To możecie się domyślić. No dobrze, dobrze. Tutaj mm, zadanie nadzwyczajne. W opisie mam napisane, które mam zrobione. No tutaj mi zostało jeden do, oś-, do pięciu oponek, jak to zrobię. Tutaj mi zostało, jaki jest plan, y, jedno, jak y, o, temu gościowi zostaje tysiąc H P. Nie no, nie tysiąc, mu dzisiaj zostało tysiąc trzysta, jak atakowałem. No i, no i po prostu jak go pokonam, to będę miał osiem, y, osiem oponek, to będzie bardzo spoko. Y, no i mamy tutaj dopalacze, jak ktoś nie zna albo nie, bo nie grał dawno. <clears throat> Tutaj dopalacze, wspomagacze znac-, znaczy. No i tutaj y, można sobie dokupić za dziesięć oponek cent na tydzień i naj, najbardziej się opłaca to, więc no, sobie wyobraźcie, że na przykład, nie wiem, tam trzysetny level ma, albo nie, y, to y, czterysetny level ma to pięć tysięcy, nie no, nie pięć tysięcy, jakieś y, dwa tysiące umiejętności podstawowych sobie dokupi, sobie dokupi i będzie miał dwa tysiące, będzie miał tysiąc więcej. Czekajcie, cień, albo nie, nie, ja robię cięcia, nie ma co. <laughs> No, nie no, po prostu LOL mi chodzi, Minecraft chodzi, Borderlands chodzi, Prototype chodzi, no ale ta gra nie. Zrobię cięcia, to się, o nie, ogarnie. Dobra, ogarnąłeś się, hultaju, bo jak nie, to, to cię usunę. Ha, nie no, przeglądarkę usunąć. Się w głowę walnąłem, taki facepalm. <laughs> Again. <coughs> Again. Again. No, po prostu usunąć przeglądarkę, trzeba być mistrzem. A mój umysł. Dawno odcinków nie było. O, ekspres do kawy, ło, hardkorowy, ale nie, nie żartuję, lipa. Sobie tą króciutką misję zrobię. Sobie pogadam nawet z wami, hehe. Kto to ogląda. trzydzieści widzów mam, ale jakoś zero komentarzy, albo dwa komentarze moich przyjaciół. Na przykład Puma i nie wiem, ktoś tam jeszcze. <clears throat> No, to są jedyne komentarze. No Puma też tak ma. Puma na przykład, no ja tam miałem trzy komentarze innych osób i Puma też tak jakoś miał, ale mamy oboje trzydzieści subów. Ja wbijam, on wbija, on wbija, ja wbijam. On dwa, ja dwa, on dwa, ja dwa. Tak ciągle remisujemy. No dobrze, pokażę drużynę, jednak się rozmyśliłem.
Mam bardzo rozbudowaną drużynę. Mówiąc bardzo sto procent. osiemnaście oponków. Wiem, że oponek, ale to się mówi oponków. Oponki. No i jak ktoś nie zna, nie zna, polecam gracza Siwoszka. Siwo Szyży K A. To ja to na drugim levelu, jak ja mm, tworzyłem to konto, to na początku jak atakowałem, to że atak- zaatakowałem trzy razy tego gracza, bo są trzy możliwe ataki, chyba że ktoś skąd atakuje na ciebie, to kolejne trzy. No ale on nie gra. On tam był graczem, był graczem, był normalnie dobrym graczem i tam chyba cheatował, bo przestał grać, sobie cheatował i sobie zrobił statystyki na dziesięć. A takie, takie statystyki są niemożliwe. Niemożliwe są takie statystyki, bo, <clears throat> bo to na początku jak tworzy się postać, to trzeba dodać dwa punkty, albo się nie będzie dało wyjść z samouczka. No i no to minimum na jakąś jedenaście, jedenaście, dziesięć, dziesięć albo dwanaście, dziesięć, dziesięć, dziesięć. No. No i jeden atak za niego daje dwa dwieście. Trzy możliwe ataki to będzie sześć tysięcy sześćset dziennie kasy. Na, na pierwszych levelach to jest dobre, bardzo dobre. Na drugim levelu sobie go zaatakowałem, sobie wszystko dodawałem w punkty, w ogóle wszystko w punkty. Kupiłem sobie itemki za oponki, no i na dziesiątym levelu, no i to daje tylko taką przewagę na początku, bo na przykład już na pięćdziesiątym levelu to nic nie daje. Jedna misja to sześć tysięcy sześćset. No, no i, no i nie wiem. Nie wiem, co powiedzieć. Tak randomowo nagrywam, sobie grałem na kompie, yy, patrzę sobie, yy, sobie oglądam na YouTube i tam patrzę kanał Pumy, nagle mi się wyświetli, że coś tam dodawał o intrze, no i sobie te, no, bo ja mam takie opóźnienie, że doda. O kurczę, czekajcie, cięcie zrobię. Dobrze, jestem. Znów. No dobrze, może pogadajmy o Wigilii klasowej. No, Wigilia klasowa już jutro w piątek. <clears throat> Będzie, będzie zabawa. Nie no, żartuję. Napiszcie, co, co i komu kupywaliście tak w ogóle.
Ja na przykład takiej dziewczynie kupywałem, yy, chyba z nim przegram, no chyba, yy, pewnie. No ja takiej dziewczynie kupi-, kupiłem taki fajny kalendarz, takie koty, takie po prostu, takie słodkie zdjęcia, superowe takie. <clears throat> I czekolada, ona mi da chyba mazaki do rysowania, bo sobie nawzajem dawaliśmy, akurat ona mnie tak rysowała, ja ją. No przegrałem. Cztery level więcej, więcej, nie ma się co martwić. Będę miał taki level, co on, to go pewnie pokonam, jak on nie ruszy się z miejsca. No na przykład